Hej, witam Was w moim nowym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami. E, ostatni film z ulubieńcami nagrywałam bodajże z ulubieńcami stycznia, czyli po, na początku lutego go nagrywałam. Nie nagrywam co miesiąc takich filmików, bo mnie jakoś nie zawsze nazbiera się tyle produktów, żebym mogła Wam to pokazać i żeby były one jakieś takie rzeczywiście moimi ulubieńcami, bo nie chcę Wam tutaj pokazywać całego przekroju kosmetyków, e, jakich używałam w danym miesiącu z każdej kategorii, bo i tacy ulubieńcy e, znajdują się na, mm, na YouTubie, a mnie oni nie do końca odpowiadają. Chciałabym Wam tutaj pokazywać kosmetyki, które rzeczywiście mnie urzekły i które rzeczywiście stały się moimi <laughs> ulubieńcami, a nie dlatego Wam je pokazuję, że na przykład używałam dany krem tylko dlatego, że w danym momencie innego nie miałam, no i on wtedy jest moim ulubieńcem, tak, bo używałam go cały miesiąc. Nie, tutaj chciałabym Wam pokazać moje takie naprawdę perełki i pomimo, iż to mogę nazwać, że to są ulubieńcy z miesiąca lutego i marca, bo tak pewnie zatytułuję ten film, to nie ma tych kosmetyków zbyt dużo, jest to tylko pięć produktów, z czego trzy z pielęgnacji, <laughs> jeden z kolorówki i jedno z działu akcesoria. Zacznę może od pielęgnacji, bo tak jak powiedziałam, jest tutaj tego więcej, więc jeżeli jesteście zainteresowane, mo-, zainteresowani e, moimi ulubieńcami kosmetyki, który, kosmetykami, które u mnie w ostatnim czasie sprawdziły się najlepiej, to zapraszam Was dalej, do, to zapraszam Was do oglądania dalej. Tak jak powiedziałam, zaczynam od pielęgnacji i na początek chciałabym Wam wspomnieć o produkcie do pielęgnacji ciała. Do pielęgnacji ciała, który tak naprawdę jej kupiłam z myślą o mojej córce, natomiast na chwilę obecną prawie codziennie jej go podkradam z jej półeczki. I mowa oczywiście o oliwce pielęgnacyjnej marki Hipp, o którym, o której było już bardzo głośno na polskim YouTubie. Żałuję, że tak późno ją odkryłam po filmiku Nisiak, z którym porównywała tą odżyw-, <laughs> odżywkę, oliwkę wraz z oliwką z bodajże Baby Gym. Ona pojawiła się w Lidlu na promocji i kosztowała bodajże jedenaście złotych albo jedenaście dziewięćdziesiąt, natomiast była to całkiem fajna cena, więc stwierdziłam, że e, kupię ją e, dla mojej córki, bo wtedy akurat mieliśmy problemy delikatne z jej e, skórą, troszeczkę podrażniło ją mleczko e, z Nivei, które nie było, mm, które nie miało fajnego składu, natomiast ta oliwka ma bardzo prosty i bardzo krótki skład, tutaj są raptem mm, Trzy, e, dwa olejki, e, tokoferol, czyli witamina E oraz e, substancja zapachowa, więc skład jest bardzo krótki, bardzo fajny. Między innymi w tym składzie znajdzie, znajdziemy olejek migdałowy. E, oliwka bardzo fajnie pachnie, świetnie się wchłania, <laughs> niesamowicie nawilża. E, ja używam jej zarówno na sobie, jak i na mojej córce w ten sposób, że na jeszcze wilgotne e, ciało wmasowuję ją e, i ona wtedy ma e, możliwość wchłonięcia się i zostawienia takiej fajnej, delikatnej, e, może nie tłustej, ale takiej lśniącej i gładkiej powłoki. Nie zauważyłam żadnego takiego problemu, żeby skóra była tłusta po tej oliwce, żeby był problem, że brudzi naszą piżamę czy pościel. Ona bardzo szybko się wchłania i tak jak powiedziałam, nie pozostawia takiej typowo tłustej, takiego typowo tłustego filmu, natomiast pozostawia taką delikatną, lśniącą powłokę. Jest to bardzo przyjemny produkt i muszę Wam powiedzieć, że jest niesamowicie wydajny. Zobaczcie, używam, moja córka używa go co wieczór, ja natomiast podkradam je kilka razy w tygodniu i zobaczcie, jakie jest zużycie. Używamy go od ponad e, miesiąca, więc naprawdę na plus. E, I jeszcze raz powiem, że żałuję, że tak późno go odkryłam, ale będę do niego na pewno wracała bardzo, bardzo często. E, przymierzam się teraz do napisania pełnej jego recenzji, więc za kilka dni pewnie będę mogła Was zaprosić na bloga do przeczytania całej mojej opinii na temat tego produktu. Kolejnym kosmetykiem, tym razem do już do pielęgnacji twarzy, będzie żel do mycia twarzy hipoalergiczny premium z oczarem wirginijskim z serii Biały Jeleń marki Pollena Orzeszów. I jest to produkt, o którym ktoś wspominał na YouTubie, natomiast <laughs> wspominał w negatywnym tego słowa znaczeniu. Nie pamiętam, czy to nie była Hania z kanału Digital Girl, która mówiła, że ten żel u niej się nie sprawdził. Jest to żel do cery tłustej i trądzikowej ze skłonnością do alergii. Jest bardzo fajny, świetnie oczyszcza, bardzo ładnie zmywa pozostałości makijażu, oczywiście z jakimś tam tuszem i eyelinerem on sobie nie poradzi, natomiast podkład, puder, róż, bronzer, jakiś tam cień z brwi czy cień z powiek owszem zmyje. Dodatkowo jest bardzo delikatny, nie zauważyłam, żeby podrażnił moją cerę, nie wysuszył jej, nie pojawiły się na niej żadne niedoskonałości po użyciu tego produktu. Poza tym jest bardzo tani, bo kosztował około sześciu chyba złotych w sklepie internetowym producenta. Ma dwieście mililitrów i taki dosyć niepraktyczny otworek, co który myślałam, że nie będzie się sprawdzał, natomiast jest, on, jest to żel o bardzo rzadkiej konsystencji, dlatego łatwo się go wylewa przez ten dzióbek. Niestety ma bardzo, ale to bardzo intensywny zapach, co dla mnie jest e, nie do końca plusem, natomiast nie jest to też jakiś taki mocno e, przeszkadzający i drażniący zapach. Ja jestem z tego produktu zadowolona e, i serdecznie Wam go polecam.
Kolejnym produktem również do pielęgnacji twarzy będzie e, maseczka do twarzy e, z Dermedic z serii Hydra in e, Hyaluro trzy, czy Hydra in trzy Hyaluro. Maska nawadniająca do skóry suchej, bardzo suchej i odwodnionej. O tym produkcie wspominałam Wam już. Światło się odbija i nie widać go dokładnie, później Wam go jeszcze troszeczkę pokażę. Natomiast jego recenzja pojawiła się już na moim blogu, więc serdecznie Was do niej zapraszam. Link oczywiście znajdziecie na dole w opisie. Jest to maseczka, której producent nie zaleca zmywać z twarzy i w taki sposób najlepiej ją stosować. E, bardzo fajna maseczka o bardzo fajnym składzie, bo w składzie ma kwas hialuronowy, mocznik e, i, i coś jeszcze miała, tylko nie pamiętam co. E, niestety tutaj na opakowaniu nie mam e, składu, skład był na kartoniku, który już w tym momencie wylądował w koszu, natomiast e, tak jak powiedziałam, wszystko jest na blogu. Maseczka świetnie nawilża, jeżeli nasza skóra jest bardzo sucha, to możemy <laughs> poczuć, że tą maseczkę się aż, że tą maseczkę nasza skóra aż spija z twarzy. E, jeżeli zostanie nam bardzo gruba warstwa na twarzy i nie lubimy takiej warstwy przed pójściem spać, można ją delikatnie ściągnąć płatkiem kosmetycznym, natomiast nie zaleca się jej zmywać wodą. Ja też nie zalecam, bo tak próbowałam ją używać, natomiast ona wtedy nie sprawdzała swojej roli i nie, nie spełniała swojej roli i tak naprawdę tak, no i tak naprawdę nie nawilżała, natomiast taka pozostawiona do wchłonięcia, ewentualnie delikatnie ściągnięta płatkiem, nawilżała w naprawdę maksymalnym stopniu i muszę powiedzieć, że do skóry suchej i odwodnionej jak najbardziej się sprawdzi, chociaż ja takiej nie mam, ale często mam tutaj e, obszary takie przesuszone na policzkach e, i dlatego jej używam. Ja używam jej około raz w tygodniu, jest całkiem wydajna. Mm. Mam jej jeszcze z pół opakowania, więc jest całkiem, e, całkiem w porządku. To by było tyle, jeżeli chodzi o pielęgnację. Teraz pokażę Wam jeden <laughs> jedyny produkt z kolorówki, jaki, o którym chciałabym Wam dzisiaj wspomnieć. I jest to oczywiście korektor, korektor z Collection Lasting Perfection Ultimate Wear Concealer w kolorze jeden e, Fair. E, test tego korektora pojawił się już na moim kanale. On jest naprawdę świetny, ma prześwietny, jasny kolor, ma cudowne e, krycie, świetnie rozświetla okolice pod oczami dzięki temu, że ma bardzo jasny kolor i nadaje się do naprawdę jasnych karnacji. Ma taką dosyć ciężką, zastygającą formułę, która może przesuszać okolice wokół oczu, natomiast jeżeli o tą okolicę zadbamy, nawilżając ją co wieczór i tak naprawdę rano też e, jakimś dobrym kremem nawilżającym, to tutaj nie ma, e, nie ma po prostu powodów do obaw, że ten korektor zrobi nam jakąś krzywdę. Jest tutaj, zauważyłam, <laughs> że dosyć sporo już mi go znikło, a tak naprawdę nie używam go jakoś wybitnie długo, więc niestety, ale sądzę, że nie będzie jakoś wybitnie wydajny. Mimo to jest bardzo fajny, tani, bo kosztuje około pięciu funtów. Niestety nie jest dostępny Stacjonarnie. Nie jest w ogóle dostępny w Polsce, bo to, co jest na Allegro, to są po prostu korektory w kosmicznych cenach, natomiast e, ja go bardzo polecam i e, mam nadzieję, że jeżeli mi się skończy, to znajdę dostęp do niego, znajdę jakąś drogę, dzięki którą, poprzez którą będę mogła wejść w jego posiadanie. E, tutaj oczywiście dam Wam link do, e, do testu na żywo, jaki wykonałam tego produktu. Tam możecie zobaczyć, jak on wygląda po bodajże dziesięciu godzinach, jak nie więcej używania, więc e, wtedy zrozumiecie, dlaczego on znalazł się w moich ulubieńcach. E, I ostatnim produktem, jaki chciałabym Wam dzisiaj pokazać, będzie to pędzelek. E, pędzelek do brwi z firmy Maestro. Mm, jest to pędzelek o numerku sześćset sześćdziesiąt w rozmiarze sześć i jest to taki bardzo malutki, ścięty pędzelek. Ja do tej pory, no, na, nawet Wam pokażę, ja do tej pory brwi uzupełniałam pędzelkiem z Avonu i był to pędzelek do eyelinera. On był bardzo taki e, wąski i dosyć gruby, natomiast fajnie się sprawdzał do tych brwi, naprawdę nie narzekałam na jego właściwości, na to, jak moje brwi wyglądają po jego użyciu. Natomiast od momentu, kiedy kupiłam ten pędzelek, zauważyłam niesamowitą różnicę i zauważyłam, że jednak ten pędzelek nie spełniał swojej roli do końca. Dzięki temu pędzelkowi mogę naprawdę bardzo tak delikatnie i bardzo precyzyjnie wypełnić swoje brwi. Ten pędzelek służył mi bardziej do takiego uzupełnienia delikatnego jakiś tam look. On nie był dosyć precyzyjny, natomiast tym pędzelkiem mogę bardzo ładnie sobie wyrysować tutaj tą dolną linię. Świetnie się sprawdza nie tylko do cieni, bo najczęściej uzupełniam swoje brwi cieniami, natomiast świetnie się również sprawdza do tego Maybelline Color Tattoo w kolorze Permanent Taupe, którym czasami również ostatnio wypełniam swoje brwi. Do takich płynnych produktów też jest całkiem w porządku, gdzie tym to już była masakra, bo po prostu <laughs> można sobie było zrobić brwi na pół twarzy. Ten jest dużo precyzyjniejszy, mniejszy, delikatniejszy i ma dużo fajniejsze, bardziej miękkie włosie. To by było na tyle moich ulubieńców ostatnich dwóch miesięcy. Tak jak powiedziałam, nie jest tego dużo, a nawet rzekłabym, że jest tego bardzo mało, bo to jest tylko, to są tylko cztery produkty i, i, i piąty pędzelek, więc no, co tu dużo <laughs> mówić o takich produktach. E, ale tak jak powiedziałam, są to moje perełki, z których naprawdę jestem zadowolona i do których na pewno będę wracała w przyszłości. E, mam nadzieję, że taki filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to oczywiście dawajcie kciuki w górę i komentujcie go. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz na mojego bloga i Facebooka, do których linki znajdziecie na dole. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!